Kształty, jakież to jest potrzebne w komunikacji? Przecież my non-stop będziemy coś opisywać w angielskim, że coś jest okrągłe, prostokątne, kwadratowe czy trójkątne. Zwłaszcza na początku, gdy jeszcze nie będziemy znać wszystkich słów, będziemy je mogli łatwiej opisać, znając ich kształt. Nawet ten taki jeden piosenkarz o tym śpiewa. I teraz uwaga, ja pokażę Ci kilka kształtów w języku angielskim, kilka takich figur geometrycznych. Być może nawet niektóre z nich znasz, ale postaram się o nich też powiedzieć coś ciekawego. Uświadomisz sobie na przykład, dlaczego rynek miejski ma taki kształt, jaki ma. Tak, właśnie dzięki kształtom. Natomiast jeżeli czujesz niedosyt i potrzebujesz jakichś innych kształtów, no to dorób sobie to na własną rękę. Tak po prostu porozglądaj się i spróbuj się zastanowić, czy jesteś w stanie nazwać, opisać jakąś rzecz, jakiś przedmiot właśnie z użyciem kształtów. Bo jeżeli przydaje ci się to w codziennej komunikacji, to przyda ci się też w angielskim. Zacznijmy od trójkąta. Trójkątu, kształtu trójkątnego. Pewnie są rzeczy w twoim otoczeniu, które mają trójkątny kształt. I sam trójkąt to jest, jakby to można przeczytać? Jak powiesz tak twardo triangle, pewnie cię zrozumieją. Natomiast jeżeli chcesz to nieco precyzyjniej powiedzieć, to spróbuj sobie wyobrazić, że tam jest takie traja, takie traja. I zabrzmi to coś w stylu triangle, triangle. Więc to będzie nasz trójkąt. A teraz jak powiedzieć trójkątny, że coś ma trójkątny kształt. Do tego użyjemy takiego słowa, które brzmi mniej więcej jako triangular. Try to repeat. Triangular. I teraz zanim wyobrazimy sobie coś trójkątnego, to zapamiętaj kolejne bardzo ważne słowa, a mianowicie shape. To słowo shape, ono oznacza właśnie kształt. So you can describe its shape. Możesz opisać tego czegoś kształt. I wtedy możesz powiedzieć triangular shape. So I could say there is a tree over there and the tree has a triangular shape. Czyli jest drzewo i to drzewo ma taki trójkątny kształt. I do tego słowa triangle będzie nieco podobne słowo rectangle. Rectangle, czyli prostokąt. Dlaczego pominąłem to słowo? Za chwilę do tego dojdziemy. Rectangle, czyli prostokąt i prostokątny też będzie dość podobny do tego naszego triangular, bo będzie to rectangular. Rectangular, coś prostokątnego. So you could say my room has a rectangular shape. Rectangular shape, czyli po prostu prostokątny kształt. Mój rozmówca będzie wiedział, że to pomieszczenie jest w prostokątnym kształcie. No i teraz dojdźmy do tego naszego kwadratu. On się tak trochę wyróżnia między tymi dwoma, a zwłaszcza nie lubi się ze swoim bratem prostokątem, bo jego nazwa w języku angielskim to square. Tak to trochę brzmi, square. Kojarzy ci się to słowo square z czymś, na przykład ze skwerem? Tak, skwerem, czyli jakimś takim miejscem w mieście, które zazwyczaj jest jakimś takim rynkiem, bo skwery są kwadratowe, rynki miejskie są kwadratowe. Jest to jedno z tych słów, square, które oznacza właśnie rynek. Na przykład main square w mieście to jest główny rynek. Mam nadzieję, że nawet jeżeli wcześniej nie zdarzyło Ci się słyszeć o tym słowie, to z łatwością je zapamiętasz. Square. No i teraz jakby był kwadratowy kształt. Mamy tutaj jakąś zależność, triangular, rectangular. To może będzie tutaj coś w stylu squareular? No właśnie nie, można to uznać za wyjątek, bo będzie to tak samo square. Po prostu square and square.
Czyli kwadrat i kwadratowy. Czasem tak jest w języku angielskim, że niektóre rzeczowniki mają taką samą formę jak przymiotnik. So you could say that something has a square shape. Coś ma jakiś kwadratowy kształt. No właśnie, zastanów się, co w twoim otoczeniu może mieć square shape. Ale możesz też na przykład powiedzieć to w taki sposób. Square shaped, czyli jakby kwadratowo-kształtny. So you could say, I have a square shaped house. Czyli mam taki kwadratowo-kształtny dom, czyli po prostu mam kwadratowy dom. No i zostaje nam jeszcze koło, okrąg, kula. Wiem oczywiście, że są między nimi różnice, natomiast tutaj, na tym podstawowym poziomie, żeby opisywać jakiś kształt, nie będziemy się za bardzo zagłębiać w trygonometrię. Nie wygłupiłem się. Zatem zacznijmy od tego okręgu. Ten okrąg to, zobacz, on trochę brzmi jak cyrkiel. Tak wygląda jak cyrkiel, bo cyrklem przecież robi się te okręgle. So, circle. Circle. Była kiedyś taka stacja w Polsce, już chyba jej nie ma. Ona miała w nazwie właśnie circle. A jeszcze dla bardzo wnikliwych, kula jako taka kula to może być na przykład sphere. Sphere jako taki obiekt, natomiast taka kulka do rzucania, to jak myślisz, jak to może być? Jest taka jedna duża, większa kula do grania. Możesz dać znać w sekcji komentarzy. No i teraz jak będzie okrągły kształt? Mamy circle, czyli próbujemy coś skorzystać z tej zasady, jakiś circular. Jest takie słowo, ale mam wrażenie, że ono na co dzień jest rzadziej używane, może gdzieś tam w jakichś kwestiach naukowych. Jeżeli coś jest okrągłego, to najczęściej ludzie powiedzą po prostu round. Jakiś round shape. Często mówi się na przykład, że ktoś ma round face, okrągłą twarz, gdy chcemy kogoś opisać. I wierz mi, że jeżeli zapamiętasz przynajmniej te cztery, choćby podstawowe nazwy tych kształtów, to one później mogą przydać się w takich sytuacjach, w których się nie spodziewasz. Chcąc coś opisać, chcąc coś wytłumaczyć, chcąc coś przedstawić twojemu rozmówcy w języku angielskim, wierz mi, że te kształty mogą uratować skórę. Oczywiście, jeżeli materiał się podobał, miłe mi będzie, jeżeli coś po sobie zostawisz, a wszystkich tych, którzy chcieliby pocisnąć trochę z angielskim, jak zwykle zapraszam do Enlinado 500 zwrotów. Koniecznie sprawdź prezentację tego pakietu, ponad 500 zwrotów podzielonych na kategorie i tłumaczę je dokładnie tak samo, jak robię to tutaj. Do tego masa bonusów i takich motywacyjnych trików, żeby się tego po prostu nauczyć. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.